Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom. Słuchajcie, dzisiaj będzie bez cięć, bez obróbki, bez wstawek, na szybciocha, bo mam dla Was gorące wieści z placu boju, a mianowicie dotacje Mój Prąd 6.0, które ruszyły 2 września o 9, czyli w poniedziałek. Słuchajcie, w związku z tym, że miałem parę wniosków do złożenia przy takich rodzinnych tematach, ze względu na fakt, że nie wziąłem żadnych obcych wniosków do złożenia, bo bałem się odpowiedzialności, że się nie uda. Wiem doskonale, jak wpływały wnioski do mojego prądu i słuchajcie, podzielę się teraz z wami tym tematem. Słuchajcie, program ruszył o 9 rano w poniedziałek 2 września. O 9:30 złożony wniosek miał numer przyjęty 1010. O godzinie 15 wniosków już było ponad 5000, a o godzinie około 21 tych wniosków było już dobre ponad 10 tysięcy. Tak, słuchajcie, ponad 10 tysięcy wniosków przez niecały jeden dzień, tak? Miałem przyjemność złożyć jeszcze dwa wnioski, no i słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że ostatni wniosek, który składałem, już w ogóle nie będę składał więcej wniosków, także nie zabieram wam miejsca. Składałem wczoraj wieczorem, czyli w trzeciego dnia działania programu, bo od 18:40 około był składany wniosek, dostał numer 16 830 z groszem. 16 tysięcy wniosków w niecałe 3 doby pracy programu. Słuchajcie, Filip Kaszubowski fajnie to policzył. Ja wam tak na szybko, że tak powiem, przybliżę. Około między 17 a 20 parę tysięcy wniosków, na więcej nie starczy te 400 milionów złotych budżet programu. Jeżeli ten budżet nie zostanie powiększony, to ja uważam, że program powinien się spokojnie skończyć jutro, czyli w piątek, bo dzisiaj mamy czwartek, dokładnie 5 września. Mamy godzinę 9:54, więc jeszcze pewnie wnioski są przyjmowane. Ciekawe, jak długo to starczy, ciekawe, czy się moje prognozy poprą, ale Filip, miałeś rację. Pozdrawiam kolegę z kanału Filip Kaszubowski. Filip to policzył już dawno, że tempo składanych wniosków o przyłączenie mikroinstalacji jest tak duże, że pewnie dużo chętnych osób będzie chciało z tego skorzystać. Także słuchajcie, jeżeli jeszcze nie złożyliście swojego wniosku, to śpieszcie się, budżet się kończy, a ja nie słyszałem, żeby ktoś mówił o dokładaniu pieniędzy do budżetu. Wręcz było powiedziane, że program trwa do wyczerpania budżetu. Także taka szybka wrzuteczka dla Was. Sorki, że mnie tak długo nie było, ale dużo obowiązków służbowych. Myślę, że niedługo też jeszcze się do Was troszeczkę odezwę. Mam dla Was parę ciekawych odcinków, a tymczasem co? Łapiemy słonko, magazynujemy w czym się da i lecimy dalej. Cześć!